Ha! To jest dopiero gadżet kuchenny, który jest niezbędny w każdej kuchni wiejskiej, a ja dzisiaj opowiem o gadżetach, które się w miejskich kuchniach też przydadzą. <laughs> W dzisiejszym odcinku postanowiłam pokazać Wam moje aktualnie ulubione gadżety kuchenne. Taki odcinek przygotowałam już dla Was parę ładnych lat temu i jest to jeden z najchętniej oglądanych odcinków na moim kanale, więc pora na aktualizację. Dużo się może nie zmieniło, no bo ja gotuję tak jak gotowałam, ale gadżety kuchenne nie są wieczne. Jedne ze mną zostają, inne nie przeżywają długo w mojej energicznej <laughs> kuchni, a inne są moimi zupełnie nowymi odkryciami. Zapraszam Was zatem gorąco na film, w którym przemyszkujemy moje szafki w poszukiwaniu fajnych rozwiązań. Mnóstwo świetnych patentów na przechowywanie w kuchni znajdziecie w mojej książce Kuchnia Pedantuli. To jest książka składająca się z dwóch części, tej z przepisami kulinarnymi, ich jest tam 43 i są fenomenalne, ale równie fenomenalne są rady dotyczące tego, jak zorganizować kuchnię i uwaga, co więcej, jeżeli planujecie swoją kuchnię od zera, to to jest też książka dla Was, bo tam rozpisałam wszystko, o czym trzeba pamiętać, więc zajrzyjcie tu, a teraz zaglądamy do moich szafek. Przysiadłam sobie tutaj w kąciku, bo mam tu takie rozwiązanie, o które mnie zawsze pytacie, kiedy się to gdzieś pokaże niechcący i mignie. To jest szafka, w której mam pokrywki, a te pokrywki mam zamocowane na uchwytach. Te uchwyty są genialne, dlatego że sprawiają, że możemy wykorzystać do przechowywania drzwi od szafki. Oczywiście nie takie, gdzie jakoś macie bardzo gęsto półki, ale jeżeli półka jest jedna, to tak celujemy, żeby półka nie nachodziła na <laughs> pokrywki i w ten sposób mamy świetnie wykorzystaną przestrzeń. Ja nienawidzę, kiedy mi się pokrywki od garnków walają po szafce. Nienawidzę tego. Można oczywiście układać je do góry nogami na garnkach, no ale to przy wyjmowaniu potem stanowi pewien problem. A tak wszystko widzimy jak na dłoni, możemy łatwo wyjąć i wszystko jest pod ręką. Ale to tylko część pokrywkowych patentów pedantuli. To niepozorne siteczko pochodzi z naszej zaprzyjaźnionej marki Altom i mam je od bardzo wielu lat. Bardzo je lubię, a to dlatego, że można je sobie zawiesić na brzegu zlewu. To jest turbo wygodne rozwiązanie. Jak macie zlew dwukomorowy, sprawdzi się idealnie. Dlaczego go lubię? To siteczko lubię. Dlaczego lubię to siteczko? <laughs> Dlatego, że nie ma problemu z odsączaniem. Wiecie, najgorsze, co się może przydarzyć, to odcedzasz makaron i on potem pływa w zlewie pełnym gorącej wody, bo ta woda nie zdążyła wypłynąć. A jeżeli mamy takie siteczko, to wszystko przelatuje na wylot i to jest też świetny sposób, żeby na przykład osuszać owoce po myciu. Tu sobie je wrzucam, one sobie tu się suszą i po paru minutach są suche i to jest świetne rozwiązanie. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy Altom jeszcze produkuje to sitko, ale jeżeli jest, to bierzcie od razu i nie zastanawiajcie się bardzo. To jest taki sobie gadżet, który wygląda niepozornie, ale sprawia, że kuchnia jest bardziej uporządkowana. A tak naprawdę nie cała kuchnia, ale okolice zlewu, a te jak wiadomo są kluczowe. Zobaczcie, tutaj mam dwa identyczne pojemniki. W jednym mam płyn do naczyń, a w drugim mam kuchenne mydło, takie, które sprawia, że szybko zapachy ulatują z rąk. Co prawda <laughs> Ponieważ nie jestem szczególnie wierna, jeśli chodzi o płyny i mydła, to jeżeli czegoś dodaję, to potem robi się takie rozwarstwienie i dosyć często wygląda to kolorowo, ale to też jest fajny element. Dlaczego nie trzymam butelki płynu i butelki mydła? Bo każda z nich ma swoją kolorystykę, swój kształt, swój rozmiar i to jest jeden z tych elementów, które wprowadzają do kuchni chaos, jakich jest dużo i każdy z innej beczki, to to wygląda źle, a jak pojemniki są takie same, to wszystko jest jasne. Do tego wszystkiego, żeby to funkcjonowało dobrze, mam całość ustawioną na takim śmiesznym stojaku. I na tym stojaku mieści się i gąbka, która ma zawsze swoje miejsce, i ściereczka, która sobie wysycha, i te dwa pojemniki. Możecie tu dołożyć jeszcze takie miejsce na szczotkę jakąś do czyszczenia butelek, czy jakichś wąskich szyjek od butelek. I to rozwiązanie sprawdza się idealnie. Również dlatego, że tu pod spodem jest rynienka, w której gromadzi się woda. Czyli jeżeli jakieś krople spływają, a spływają, nie czarujmy się, na dół, to to się wszystko zatrzymuje tu. Jest sucho, elegancko i przy zlewie wszystko zawsze pod ręką. Ten patent bardzo Wam polecam. Drugi pedantulowy patent na pokrywki, czyli 3 razy P, to tutaj. Ponieważ jak już zaznaczyłam na wstępie, <laughs> nie lubię, kiedy pokrywki walają mi się po okolicy, to to jest moja szuflada z patelniami. Patelnie są oczywiście poprzekładane takimi miękkimi podkładkami, żeby dna jednych nie rysowały powierzchni drugich. A tu mam taki patent pokrywkowy i nawet go wyjmę, żeby Wam pokazać dokładnie. On akurat pochodzi ze sklepu IKEA. Wyjmę wszystkie. Trochę ich tu mam. Wszystkie z Waldinoxa. O, zobaczcie. To będzie pasowało do każdej szuflady, bo można sobie zrobić szerzej, a można sobie zrobić węziej i wtedy można sobie wyregulować do takiej szuflady, która Wam odpowiada. To też jest fajne do przechowywania desek do krojenia. Jeżeli ktoś te deski do krojenia przechowuje na przykład w zamknięciu, to możecie sobie taki patent wykorzystać. A skoro już jesteśmy przy tej szufladzie, to pokażę Wam, co mam piętro niżej. A mianowicie tutaj, bardzo proszę, to jest coś, bez czego można żyć, ale życie z tym jest dużo przyjemniejsze. To jest suszarka do sałaty. Nie wiem, czy mnie słyszycie, <laughs> bo właśnie wibruje, ale słuchajcie, ja kiedyś nie miałam suszarki do sałaty. Wiedziałam, że chciałabym ją mieć, ale przez jakieś lata jej nie kupowałam. Nie wiem, dlaczego jej nie kupowałam, bo to jest jedna z tych rzeczy, która zmienia moje życie na lepsze. Oczywiście sałatę można wysuszyć na ściereczce, ale po co, skoro można ją wysuszyć na suszarce? To jest genialne urządzenie, stąd wylewa się wodę. Ja myję nawet te sałaty, o których jest napisane, że nie trzeba ich myć i bardzo nie lubię posklejanych wodą listków. A zatem suszarka do sałaty, genialne urządzenie. Tak sobie myślę, że pewnie można w niej suszyć też inne rzeczy, bo jeżeli delikatna sałata wytrzymuje to suszenie, to i inne delikatne rzeczy poradzą sobie jako tako. Jeśli nie macie jeszcze suszarki do sałaty, <laughs> to naprawdę to jest jedna z tych rzeczy, która nie jest niezbędna, ale ile daje radości.
No to zaglądamy do kolejnej szafki, a tu przykład na to, że można wykorzystać przestrzeń, która wydaje się niewykorzystywalna. Bo zobaczcie, mam tu półeczkę na takie drobne rzeczy typu folia spożywcza, folia aluminiowa, papier do pieczenia, ściereczki takie wielorazowe. Znaczy jednorazowe, one są bardziej w sensie, to miałam na myśli, w każdym razie w rolce. Do czegoś innego ta przestrzeń by nam nie posłużyła, bo po prostu nie ma jak jej wykorzystać. A w ten sposób wkładamy szufladkę, ona w dodatku jest przyklejana, to znaczy nie ma tego zagrożenia, że ona zamocowana na półce od dołu będzie nam się wyginać pod wpływem ciężaru. Jest doklejona i pozwala wykorzystać właśnie takie miejsce, w którym nic innego nie dalibyście rady położyć. Prosty, a świetny patent. Kochani, dziękuję Wam pięknie za kolejny odcinek. Przypominam, kuchnia Pedantuli do kupienia na sklep.ulapedantula.pl, a tam patentów kuchennych zatrzęsienie, dużo pięknych i kolorowych stron z inspiracjami. A ja bardzo proszę, żebyście w komentarzach napisali mi, jakie są Wasze gadżety kuchenne, bez których no prawie nie wyobrażacie sobie życia, albo które po prostu dają Wam dużo frajdy, albo dużo porządku. Cisza na planie!
Klaśnie?
To, <laughs> tak Ci klasnę.
Też tak może być. Uwaga.
No i nie bez powodu, bo to jest książka... O, jeszcze raz. Mhm. To jest następny... <laughs> Jak popatrzeć w którąś kamerę? Patrzeć pomiędzy.
Możesz do mnie.
Pokrywki P, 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 Ż, Ż, P. Żenujący żart prowadzącego.